T V Podkarpacie kropka P L.
Nie milkną echa afery ujawnionej przez media dotyczącej wicedyrektora w Urzędzie Marszałkowskim oraz wicedyrektora Filharmonii Podkarpackiej. Wczoraj prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński zawiesił w prawach członka partii wicemarszałka województwa podkarpackiego Jana Burka, którego zięć kierował działalnością Filharmonii. Dzisiaj o swoich decyzjach poinformował marszałek Władysław Ortyl.
Chciałem powiedzieć o czterech rzeczach, które myślę są istotne z punktu widzenia tej sytuacji, która się wytworzyła po tych publikacjach prasowych i materiałach, które otrzymałem. Znaczy, po pierwsze chcę powiedzieć, że w dniu wczorajszym pan marszałek Burek zgłosił wolę zawieszenia się w czynnościach wicemarszałka województwa podkarpackiego. Oczywiście tą wolę przyjąłem i to oznacza, że pan marszałek Burek od dnia dzisiejszego jest na, na urlopie. W dniu dzisiejszym Zarząd Województwa Podkarpackiego przyjął zmiany organizacyjne do regulaminu, do schematu organizacyjnego i Departament Kultury, w którym są jednostki kultury, przeszły pod nadzór do, pod pana marszałka Tadeusza Pióro i podjął drugą uchwałę. Pozytywnie zaopiniował wniosek pani profesor Marty Wierzbieniec o odwołanie pana Pawła Stochmala z funkcji dyrektors-, wicedyrektora Filharmonii. To są dwie de-, to są decyzje, które podjął zarząd. Teraz decyzje, które ja podjąłem. Znaczy, po pierwsze poleciłem wdrożyć kontrolę w jednostkach samorządu województwa podkarpackiego na okoliczność, czy te firmy tam, czy ta firma nie pojawia się gdzieś przy pieniądzach funduszy, pieniądzach budżetowych, o to mi chodziło też, przy współpracy z jednostkami, czy się nie pojawia, warto o tym oczywiście wiedzieć. No i druga rzecz jest taka, że na najbliższej sesji Sejmiku Województwa Podkarpackiego złożę wniosek o odwołanie pana marszałka Burka bez wniosku o powołanie w to miejsce wicemarszałka bądź członka zarządu, dlatego że chcę, aby sprawa po prostu wyjaśniła się i żebym nabrał przekonania o tym, czy to są słuszne decyzje poprzez te wszystkie procedury kontrolne, które zostały uruchomione i wszczęte. Jeżeli one się, to się nie potwierdzą, że są prawidłowości, nieprawidłowości, to po prostu z tej decyzji się wycofam. Chcę Państwu powiedzieć, że sprawa tej kontroli, która trwa w różnych aspektach, tak jak powiedziałem, dzisiaj włączamy ten dodatkowy, jest rzeczą no, dosyć skrupulatną i długotrwałą. Ja przewiduję, że to będzie w granicach trzech, trzech, czterech tygodni. Tak, tak, tak to po, po tych pierwszych, pierwszych czynnościach, które zostały wdrożone, w tej chwili oceniam. Pospieszać, nie chcę tutaj przynaglać, to musi być zrobione solidnie, starannie, pieczołowicie i, i, i skrupulatnie, jeżeli tego słowa jeszcze nie wymieniłem. Dlatego tutaj będziemy czekać na, na wyniki tej, tej, tej kontroli, która no, da jednoznaczne odpowiedzi, tak jak powiedziałem, i będzie związana z tym ewentualnym wnioskiem, jeżeli chodzi o wniosek do prokuratury, do prokuratury bądź też ze sprawą pana marszałka Burka.
Co mają ustalić dokładnie te kontrole? O co chodzi, w czym będą?
Znaczy on, one mają ustalić to, czy nie zachodziły nieprawidłowości związane z funkcjonowaniem urzędu, samorządu, związane z, z sprawami naruszeń związanych z regulaminem urzędu, z, z też z regulaminem pracy w ogóle jako takim. No i oczywiście, czy w środkach budżetowych naszych też nie było jakichś tam kontaktów. To wszystko warto wiedzieć, sprawdzić jeszcze raz i wtedy mm, prasowe informacje mm, albo się potwierdzą, albo nie, że jest to przeszkoda, albo nie. To na to, na to, na to czekamy, prawda? Bo to jest, to jest wyzwanie, które stoi w tej chwili przed nami.
Panie Marszałku, dlaczego tak jest właśnie, że dziennikarze muszą wyręczać e, urzędników? Bo chyba jest tutaj audyt wewnętrzny w, w Urzędzie Marszałkowskim. Dlaczego? To, to jest tylko kwestia lojalności, czy właśnie nieprawidłowości? Czy te osoby nie zachowały się lojalnie, czy pan ma też podejrzenia, nabiera, że być może były tu jakieś nieprawidłowości?
Znaczy, proszę pana, chcę przypomnieć jeszcze raz, że w ubiegłym roku, w miesiącu wrześniu, poleciłem sekretarzowi odebrać oświadczenia od dyrektorów, zastępców, kierowników. E, trzy nie pracują przy projektach związanych z pomocą, z pomocą europejską e, i także ci nie dorabiają no, przy, przy różnych projektach budżetowych, prawda? Te oświadczenia zostały zebrane. Jeszcze raz panu mówię, że nie było tam nic, co by wskazywało, że takie relacje mają, mają miejsce. To, co się stało kilka dni, dni temu, spowodowało, że, że ten obraz jest inny w przypadku jednego z urzędników. Myślę tu o dyrektorze panu Łobodzie, z tym, że chcę podkreślić, że ta praca, która, która w tej chwili została ujawniona, ma miejsce przy projekcie, który jest finansowany z programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko. Nie jest to regionalny program operacyjny, prawda? Ale e, takie miejsce, tak, takie, takie zdarzenie miało miejsce i to jest nieprawidłowość. Pan Łoboda już nie pracuje w Urzędzie Marszałkowskim.
Czyli audyt funkcjonuje w pana ocenie prawidłowo? Tutaj ci urzędnicy, którzy mają wyłapywać takie nieprawidłowości, wywiązują się ze swoich obowiązków, czy nie?
Znaczy, powiedziałem też na poprzedniej konferencji prasowej, że każde takie wydarzenie, każde takie wydarzenie albo taka informacja powoduje, że procedury się weryfikuje. Sytuacja jest taka, to jest tak jak no, ktoś wkradnie się do pana mieszkania, to dzisiaj pan ma dwa zamki, a na, na, na następny raz, żeby się zabezpieczyć, pan wstawi kraty. Ale nie chciałbym, żeby do tych krat dochodziło, bo po prostu jest to zabezpieczanie już takie zbyt daleko idące, ale trzeba te procedury zweryfikować.
A jak to się ma ta decyzja na to, co będzie się działo w sejmiku, jeżeli chodzi o układ sił sejmikowych? Jak pan to marszałek ocenia?
Znaczy, proszę Państwa, ja powiem tak, że tutaj nie jest istotą Zgłoszonego tego mojego wniosku obawa, ani patrzenie na to, jaki ma układ sił, czy ma zachwiać, czy ma nie zachwiać. Zdarzył się taki przypadek, Państwo jako dziennikarze zgłosiliście. Ja uważam, że trzeba bardzo transparentnie postępować, trzeba dać możliwość pełnego wyjaśnienia, pewnego sprawdzenia i takie standardy są, że dwóch dyrektorów natychmiast odeszło. Dzisiaj będę składał wniosek o odwołanie pana marszałka. To są standardy, z którymi ja pracuję, z którymi ja żyję. To, jaka będzie arytmetyka sejmowa, sejmikowa, przepraszam bardzo, nie jest najważniejszą sprawą. Najważniejszą sprawą jest wyjaśnienie tego i pokazanie, że jeżeli to miałoby miejsce, że takie procedury, nie ma, takie procedury i, i takie działania w, w obrębie środków budżetowych, publicznych nie mogą mieć miejsca. Jeżeli to się potwierdzi, to ma temu wszystkiemu służyć. Decyzja, że tak powiem, zapadła dziś, jeżeli chodzi o, o, o sprawę tego mojego potencjalnego wniosku. I powiem jeszcze raz, że sprawa pozostawania w koalicji większości, mniejszości w sejmiku nie jest to główną przesłanką. Najważniejszą sprawą jest to, żeby tą sprawę wyjaśnić do końca.
T V Podkarpacie kropka P L.